Serdecznie z tej strony WBszakal. Oczywiście, żeby nie było, że ściemniam, że działa monitor czy coś takiego. Tu jest mój stary monitor, który odłączyłem, ponieważ jeszcze nie mam przepinki do tego, żeby podłączyć dwa monitory. E, tu jest ten drugi monitor ustawiony na szafce, ponieważ wiadomo, jeszcze nie ustawione, wiele pierdół. To teraz wszystkie ikony na tym moim monitorze się skupiły w jednym miejscu, ale wszystko elegancko działa. Właśnie sobie go trochę ustawimy. Auto, no wszystko działa. Pięknie. No. I co lepsze, żeby nie było, że ściemniam tutaj. To wszystko pięknie chodzi. Także zostawimy go trochę włączonego po to, żeby trochę se połaził ten monitorek. No, naprawdę za dziesięć złotych z przesyłką dwadzieścia sześć, bo przesyłka szesnaście. Ale osobiście polecam sam. Bynajmniej ja jestem zadowolony. <clears throat> Zasilacz bardzo prosto można sobie skombinować, bo to taki zasilacz jest do tego potrzebny. <clears throat> Może być trzy przecinek bodajże, żeby nie skłamać. Ile ampera ma? trzy przecinek czterdzieści dwa ampera. I taki zasilacz będzie pasował. Także monitorek Lux. Piąteczka, pozdro, WBszakal.